I wbijemy 700 pucharków na Penny. Oczywiście na duo, bo na solo to by były bardzo teamy i by było głupio. No dobra. Ogólnie ja zaproszę mnie do znajomych. I ja dzisiaj planowałam wbić 750, ale nie wiem, czy mam wbijać, czy nie. Napiszcie mi w komentarzach. Jak ja się stresuję. Tygrys, mamy Polaka w teamie.
Nie jest formułą stowarzyszenia, jak inne organizacje międzynarodowe, to coś więcej, bo to wspólnota, która na początku opierała się na wspólnocie
Ja chcę tylko drugie miejsce zająć.
wspólnej wizji tego, jak
Ja chcę tylko drugie miejsce zająć. To jest takie trudne. Nie, no nie jest trudne. Nie wiem, sam do siebie gadam.
Pokrycie jeszcze przez parlament niezatwierdzone. Premier Mateusz
Daj kilba. My 7 mamy, ty, bo to może... Ja chciałam drugie miejsce zająć, ale może wygramy to. O szelkę, Jezus, ale dobrze tam strzeliłem. Sorry za że tam, bo po prostu jest telewizor włączony. Moja mama słuchała, ale już nie słucha i nie wiem, czemu jest włączony nadal. Ała. No nie trafił. Dobra, uff, lepszy 2000 HP. Dzięki. A nie ma tylko 3. Dobra, zaraz. No przecież oni mają jakiegoś aimbota, czy dzieci. Ja ją chcę zabić. O, dobra. Zrobiliśmy 10 kibów nawet za życiem. Huhu. Dobra, wygrana! Mamy wbite w końcu 700 pucharków. Nie, no nie wiem, ile to wbijam. Choć długo, ale... No, długo, długo bardzo, ale w końcu wbiliśmy. Jest fajnie. Aha, mój kurczę. Ja mu napiszę, że nagrywam. To sobie muszę dać tutaj. Żeby... Dobra, nieważne. Dobra, napisałem, nagrywam. I daję ogólnie duo. Dobra, i będziesz, no to jest mój kuzyn, taki daleki, daleki kuzyn. Chory. To musiałam popatrzeć coś.
Trzeba będzie złożyć, żeby pieniądze tabliczkach dostać od rządu, ale na razie nie można wniosków złożyć, bo jeszcze nie ma ustawy, która będzie regulowała wypłaty z funduszu. Urząd w Końskowoli. Że jeszcze prawa nie ma, pieniądze już są rozdawane.
To wie pan, różne dziwne rzeczy się dzieją czasami. Zwłaszcza jak się dostaje paniki przed wyborczych. To różnie to jest.
Wójt Końskowoli nie ma wątpliwości,
No niech tak mój kuzyn w końcu to ready.
urzędującego prezydenta. Widział pan, jaka atmosfera temu towarzyszyła.
Oj, sorry.
Tak naprawdę premier urządzał wiec wyborczy prezydenta Andrzeja Dudy.
No. Dobra. I zagramy sobie jeszcze jedną gierkę. I to już będzie koniec na tyle z naszego odcinka. I no w sumie jednak dzisiaj sobie wbiję te 750 pucharków. Ogólnie brakuje mi 6 subów do 20, więc jak wbijecie te 6 subów, to zrobię tego konkurs. A mój kuzyn jest deda. Sorry za ten wzrok, słyszycie? Co jest? Co jest? Tak Brawl Starsa, co to za reklama? A dobra. Ja ogólnie mam takie bugi dziwne, że pierwszy raz mi się to spotyka na odcinkach.
I teraz porozmawiamy z Jackiem Rzepeckim.
Po prostu u mnie tak jest, że dostaję lagi i nie mogę się ruszać, bo mam taką reklamę jakby.
Panowie, jak oceniacie panowie to zaangażowanie premiera Mateusza Morawieckiego w kampanię?
Wiedziałam, wiedziałam, że skoczy. Dobra, no i minus proszę, nie 20. Dobra, jednak wyczułem, że będzie 20. Nie, 9. I spadłem, no nie mogę grać z moim kuzynem. Dobra, to ja kończę nagrywanie. Elo.